Cześć kochani, zaprezentuję Wam dzisiaj projekt dla polskiego żużlowca Grzegorza Walaska z Ostrowa Wielkopolskiego do samochodu marki Mercedes Sprinter, pojazdu użytkowanego na co dzień do wyjazdu na zawody, gdyż posiada przestrzeń użytkową, w tym kanapę z łóżkiem, a także przestrzeń załadunkową na motocykle. Nasze dzisiejsze zadanie polegało na zaprojektowaniu całkowicie nowych dywaników samochodowych, które w 100% zabezpieczą płytę podłogową. Wykonaliśmy pomiar skanerem 3D, a następnie wykonaliśmy naszą topową wykładziną klasy Perline fabryki Max-Dywanik, która prezentuje się naprawdę bardzo ładnie w stosunku do odcieniu tego Sprinterka. No i zobaczcie, jak przyłożyliśmy się do detali, gdyż to jest, można powiedzieć, nasza największa wizytówka w firmie, czyli dopasowanie. Idziemy na jakość, nie na ilość, także nasze produkty można spersonalizować praktycznie do każdego pojazdu. Zobaczcie, jak to wygląda w tym Sprinterze. Myślę, że właściciel będzie zadowolony, o czym z pewnością się niebawem przekonamy. Zapraszam do obserwowania naszego profilu Max-Dywanik, polski producent dywaników do każdego pojazdu użytkowego. Pozdrowienia.